Czy wiesz, że operacja Market Garden była jedną z największych operacji powietrzno-desantowych w historii? Rozpoczęta we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, miała na celu przejęcie mostów w Holandii, aby umożliwić szybki marsz aliantów w głąb Niemiec. Niestety, operacja zakończyła się niepowodzeniem, co miało poważne konsekwencje dla dalszego przebiegu wojny. Operacja składała się z dwóch części: Market, czyli desant powietrzny, oraz Garden, czyli ofensywa lądowa. Plan zakładał zdobycie kluczowych mostów przez spadochroniarzy, a następnie szybki marsz wojsk lądowych. Niestety, silny opór niemiecki i problemy logistyczne sprawiły, że operacja nie przebiegła zgodnie z planem. Jednym z najbardziej dramatycznych momentów operacji była bitwa o most w Arnhem. Brytyjska pierwsza dywizja powietrzno-desantowa dowodzona przez generała Urquharta walczyła zaciekle, ale została otoczona przez Niemców. Pomimo heroicznej obrony, most w Arnhem okazał się mostem za daleko, co symbolizowało niepowodzenie całej operacji. Operacja Market Garden miała na celu zakończenie wojny przed Bożym Narodzeniem tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, ale jej niepowodzenie przedłużyło konflikt. Pomimo porażki, operacja pokazała odwagę i determinację alianckich żołnierzy. Dziś jest pamiętana jako jedna z najbardziej złożonych i ryzykownych operacji drugiej wojny światowej.